Być może słyszałaś, że musisz być twarda. Że życie to walka. Że nie możesz się rozklejać, pozwalać sobie na słabości. Ale czułość to nie słabość. To siła, która nie potrzebuje zbroi. Czułość to ten moment, kiedy słuchasz uważnie, zamiast przerywać. Kiedy przytulasz, zamiast oceniać. Kiedy wybierasz łagodność, nawet jeśli świat podpowiada szorstkość. To, że czujesz, że widzisz głębiej, że przejmujesz się tym, co inni pomijają. To nie jest coś, co trzeba w sobie naprawić. To jest dar. To jest twoja natura. A jeśli czasem przez to więcej boli, to tylko dlatego, że masz serce, które nie chce stać się obojętne. Nie tłum czułości. Nie ucz się zimna. Nie przyjmuj tej roli, która nie jest twoja. Bo świat nie potrzebuje kolejnych twardych masek. Świat potrzebuje kobiet, które są miękkie i prawdziwe. Jeśli jesteś jedną z nich, to jesteś dokładnie tym światłem, które oukale wszystko, czego nie da się naprawić siłą. Jesteś piękna. Jesteś wystarczająca. Dokładnie taka, jaka jesteś.